9 sierpnia w Lublinie z placu Zamkowego ruszył 78. Tour de Pologne, którego grupa Arche i hotel Arche Lublin jest partnerem. Zapraszam Państwa na relację z tego wydarzenia.
W tym roku jako Arche Hotel Lublin jesteśmy partnerem pierwszego etapu 78. Tour de Pologne. Mamy przyjemność gościć ekipy, zawodników, dziennikarzy. Wiem już nieoficjalnie, że goście są bardzo zadowoleni. No i czekamy na dalszy rozwój wydarzeń i to, co się wydarzy na trasie.
Arche Hotel Lublin stanowi bazę noclegową dla kolarzy z całej Europy, a wśród nich również Polacy i Maciej Bodnar. Dzień dobry, witam Maciek.
Dzień dobry.
Reprezentujesz grupę Bora Hansgrohe. Już 10., 11. raz na trasie?
No właśnie, nawet nie liczyłem tego, ale tak mi się wydaje, że to będzie 10. bądź 11. start. Pierwszy miałem właśnie w 2007, czyli 15 lat temu, kilka razy nie startowałem, także myślę, że około 10. startu jesteśmy.
Przed chwilą rozmawialiśmy, że te emocje nie są już aż tak duże.
No nie, dla mnie tym bardziej, że ja przed chwilą wróciłem z Igrzysk Olimpijskich z Tokio, także jest to dla mnie po prostu nowy start, można powiedzieć. Tam były trochę większe emocje, bo jednak to są igrzyska, to jest nasz narodowy tour. Też są tu emocje, tyle że tak jak powiedziałem, 10. start, jestem przyzwyczajony już do tego wszystkiego. Oczywiście zawsze jest miło wrócić do kraju na te wyścigi, gdyż jako Bora Hansgrohe mało wyścigów w Polsce startujemy, praktycznie Tour de Polonii, ewentualnie Mistrzostwa Polski. Także drugi start w tym roku dla mnie w Polsce. No i już się nie mogę doczekać, bo całkiem nowa trasa mam, nowa trasa w tym roku.
Może to dobra okazja do tego, by porównać bazę noclegową do polskiej. Czy spełniamy oczekiwania polskich kolarzy, kolarzy tak naprawdę z całej Europy?
No myślę, że tutaj o Tokio chyba było trochę powiedziane, także na pewno kolarze są zadowoleni. Mamy duże pokoje, dobre jedzenie, także Polska jest bardzo gościnna jak zawsze. Myślę, że kolarze będą to dobrze wspominać.
Dokładnie. Bardzo dziękuję za rozmowę i pozdrawiamy. Dajcie jakiś super okrzyk dla naszych kolarzy, dla naszej polskiej drużyny, żeby im się dobrze jechało. Super! I teraz mocniej, głośniej. Krzyknijcie, jesteśmy z wami.
Jesteśmy z wami!
Brawo, oto kibice z Lublina. Czy dzisiaj są nazwiska, którym pan kibicuje?
No oczywiście Michałowi Kwiatkowskiemu.
Tak.
Ostatnie chwile przed startem honorowym. To już auta zawodników.
Zamkowym w Lublinie.
Drodzy Państwo, ze mną najważniejsza osoba Tour de Pologne, 78. edycja i on, wielka postać, wicemistrz olimpijski kolarstwa szosowego, no nikt inny, tylko Czesław Lang ze mną tutaj z grupą Arche. Bardzo się cieszymy, że znalazł Pan dla nas czas. Witamy tutaj na trasie. Kilka słów może, jak Pan się czuje?
W ogóle czuję się fantastycznie, dużo pracy, bardzo dużo pracy. Dzisiaj rano wstałem o godzinie 6, już miałem jakieś tam wywiady telewizyjne do poranków, do innych stacji, ponieważ wyścig jest transmitowany przez 5 godzin dziennie. Telewizję Polską, Polsat też ma prawa do pokazywania tego wyścigu, no ale później jakieś tam odprawy z dziennikarzami, byłem na rowerku, no i teraz jesteśmy tutaj razem, no i przede wszystkim korzystałem z tej okazji, chciałem podziękować grupie Arche za to, że jesteśmy partnerami. Znamy się dobrze z właścicielem, cudowny człowiek, pasjonat tego, co robi. Byłem w wielu jego hotelach i podziwiam, ile hoteli uratował, ile hoteli doprowadził naprawdę do świetności i cieszę się, że mamy takiego partnera, grupa Arche. No i zaczynaliśmy też takie imprezy wspólne w Janowie, ale wiem, że teraz w Janowie organizowany jest triatlon, którego?
28 sierpnia widzimy się w Janowie Podlaskim.
<laughs> Dokładnie. Janowie, słuchajcie, czyli 28 sierpnia widzimy się w Janowie Podlaskim. Zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj widzicie taka oprawa medialna, to na pewno <laughs> będziecie dobrze się czuli. No i życzę co, przede wszystkim fajnej zabawy dla każdego, żebyście przyjechali przygotowani, a jak nie, to biegli, przepłynęli, przyjechali na rowerze dla fanu, dla żart, dla zabawy. Warte uczestnictwo, zawsze stoi się na najwyższym podium. Także naprawdę zapraszam Was wszystkich tutaj, a grupie Arche jeszcze raz bardzo dziękuję za to, bo mam opinię kolarzy, którzy właśnie zatrzymali się, którzy spali w hotelach grupy Arche. Wszyscy bardzo zadowoleni, super łóżka, super jedzenie, także chętnie tutaj wrócą już nawet jako turyści.
Panie Czesławie, zapraszamy do wszystkich naszych hoteli. Cieszymy się, że możemy wspólnie z Panem tu dzisiaj być i życzymy samych dobrych dróg na tej trasie, szczęśliwych, bezpiecznych i mam nadzieję, może spotkamy się na mecie.
<laughs> Dziękujemy. No właśnie, zapraszamy.
<laughs> Zapraszamy, do zobaczenia.
<laughs>